Witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Star Wars Jedi Fallen Order. I ostatnio... Tu byliśmy. Tak, tu zjechaliśmy. A, to jest jakiś... Ostatni. Aż taki... Dostał. Jeszcze jeden cios. Musimy poczekać, aż będzie przeładowywał.
Że pora na walkę!
No właśnie. Pora na walkę. Walczymy co sił. Oglądałem filmiki te, które tu nagrywałem i tam w jednym tym, na początku jak przyleciałem na Zeffo. Zeffo, dobrze mówię? Czy Zafo? E, tutaj jest mapa. Zeffo. To chodziłem koło skrzyni i normalnie jak ja mogłem tej skrzyni nie widzieć. Interakcja. Hologram.
Zgodnie z wolą Imperatora zajęliśmy planetę Zeffo i przesiedliliśmy jej mieszkańców. Nie znaleźliśmy żadnych danych ani reliktów o istotnym znaczeniu dla projektu Świder. Elektromagnetyczne wiatry uniemożliwiają korzystanie z większości urządzeń wydobywczych. Coraz więcej żołnierzy pada ofiarą tutejszej fauny. Nie zdołamy zrealizować tu naszego celu. Zalecam zaprzestanie pracy i pozostawienie jednego posterunku, aby powstrzymać szabrowników przed kradzieżą naszej technologii.
Co mamy robić z tymi rogatymi stworami? Z filakami? Są niebezpieczne, gdy uda im się trafić, ale mają kiepski wzrok. Więc jeśli zejdę im z drogi, to nic mi nie będzie? Te, po prostu nie daj się trafić. Nie dać się trafić, nie dać się trafić, tak. Łatwizna.
Kto to mówi? Tutaj za drzwiami pewnie są. Albo byli. Okej. Filak. Jednorożce, no nas nie... O, tutaj są.
To Jedi!
Kapitan.
Niech ktoś inny go atakuje!
A jeszcze pomyślałem sobie, że... że mogę korzystać z mocy przy walce. Kapitan był silny. O, tu będzie zręcznościówka.
O, tak. I potem go od tyłu można podejść właśnie. Dobra, kolejna zmiana. Co tutaj mamy?
Wracaj tu. To coś, co może się nam przydać?
Nowy aktywator do miecza. Patrzcie, tamtędy szliśmy. Fajnie to wygląda. A teraz... Dobra, na szczęście tutaj tylko chwileczkę polecimy. Opa! Ale tu... No już będziemy korzystać z mocy. Trzeba po prostu w odpowiednim momencie to zatrzymać. Ale czemu to drugie się nie zatrzymało? Oj, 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 oj. Aha, chyba na to wskakuje, a tamto zatrzymuje. Ła! Nie! O kurczę, trzeba się skupić. O, super. Jak w ogóle sprawdzić? A już mam mało życia.
Potrzebny mi z tym.
No i co? A tu? O kurczę, no normalnie. Tak coś czułem, że to to. No, mamy echo, ale teoretycznie mógłbym tu polecieć po ścianie. Hmm. Ale czy tam się złapie? Czy to nie jest echo, do którego trzeba później przyjść? No to zaraz nie został zgnieciony. Bo tu chyba się nie złapie tam na górze. Zobaczymy, czy polecę. O, poleciałem pięknie w dół. Dobra, czyli po tej ścianie nie można lecieć. To tyle, chociaż... Aha, tutaj jest skrzynka, którą można teoretycznie... Wow, zabrać, a to by trzeba było zwolnić. No właśnie tak.
A, no dobra. To coś, co może się nam przydać?
Nowy materiał. Uff, to był fuks. Teraz... Tu nic nie ma, tu nic nie ma.
Tak to przebiegniemy. A tutaj? Panie dziejku? Yy, po ścianie? Nie po tej ścianie, a po tej ścianie. Dobra, szybko! Wow. Po tej ścianie i na górę. Uff.
Cal, Imperium odkryło twoją pozycję.
O.
Musisz się zbierać.
Spoko, zbieram się. A, ten można tędy wziąć. To echo. Kurczę, no jest to kuszące, bo... Teraz spadnę na dół. To by się przydało właśnie to. Medytacja, żebym mógł spokojnie się odnowić. Drzewko, jeden punkt, ale dobra, spoko. Mamy trzy stymy, steamy, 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 steamy. Trudne przeszliśmy, ale teraz bym się pokusił tutaj jednak o... O to. Trzeba zeskoczyć. Zeskoczyć, przeskoczyć, o Jezu. Czy to się da zrobić? Nie wiem, czy na tym etapie, bo zatrzymam jedno. Hmm. Dobra, jeszcze jedna próba. Panie dziejku, no nie, dobra. Idziemy na razie dalej. Uff. Bo się może okazać, że będziemy potrzebować jakiejś mocy dodatkowej, albo podwójnego skoku. O właśnie, bo tutaj będzie jednak podwójny skok.
Mam napastnika! Na celowniku! Osłania się zbyt dobrze! U- utrzymać szyk! Udało mi się go chociaż drasnąć?
Punkt umiejętności. Ło, takiego przecięcia jeszcze chyba nie było. No, nawet w miarę. Ale to było tutaj to przejście normalnie. Następny.
Co ty tu robisz?
Chodzę.
Mam cię!
O, nieblokowany.
Znowu robisz uniki?
Włączmy moc. Nie ma mocy. A, spadłem.
Rzucaj!
Piękny przewrót.
Uciekniesz mi! Trafienie!
Nieblokowalny widać było.
Łódź szczęścia!
Podwójny cios. Ale to nie poszło nam za dobrze, nie poszło.
Jedi!
Nie poszło, bo straciliśmy dwa steamy, mamy tylko jeden.
Wracaj tu!
Mam nadzieję, że uda nam się dotrzeć do
Znalazłeś coś, B D jeden?
myśliwy. Modliszkę możemy pomalować. I co? Wow! No i to byłem, byłem złapany, byłem złapany. No nie fair, kurczaczki. Takie coś porobili? Oj, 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 oj. Dziura. Ślizgawka na całego. Dobra, coś przeoczyliśmy? Nie. Mamy mało tych steamów, więc...
Coś znalazłem.
Co wiedzą?
Ani słowa o Cordovie. Imperium chyba nie wie, że tutaj był.
A więc mamy przewagę. Na razie.
Niestety mało życia, mało życia. Dobra.
Rzuć mi z tym, B D jeden.
Dajmy sobie ten ostatni. Oj, kurczę, to znowu tak zwana zręcznościówka. No jak ktoś nie lubi tego za bardzo, to do dziury. Robaku, kurczaku i tak dalej. To na pewno jeszcze ktoś się będzie... O, chodzi tu. Szczur. Skaz się nazywa? Czyli z tych dziur będą wychodzić. Dajcie mi, panowie... O. Na szczęście tutaj nie może za bardzo uskakiwać. Ale dajcie mi tu jakiś punkt medytacji, bo czuję się niepewnie w tych tunelach.
Czyżby punkt medytacji? E, chyba nie. Zbadaj.
Ciekawe. Jesteśmy na tropie.
O, ta przygoda tu się skończy raczej jakimś pojedynkiem. Tu jest tunel, a tu mamy, jesteśmy na tropie. Okej. Jesteśmy na tropie. Aczkolwiek dobrze by było teraz nie zginąć. O, tu trzeba mocy użyć. Skanowanie.
Nie mogę tędy przejść.
No właśnie nie możesz, bo nie masz mocy. Więc pójdźmy. Oj, tam widzę już fiflaka. Żeby mnie tylko nie pokonał za pierwszym razem.
Przed nami burza. Tak potężna, że wyłączyła sprzęt Imperium. Czuję, jak coś mnie przyciąga. Coś kryjącego się za burzą.
Idź za tym. Niech moc wyostrzy twój instynkt.
Dobrze. Postaram się.
Dużo tu fiflaków. Yes! Medytuj. Na pewno odpocznij. I jeszcze drzewko umiejętności. Jest jakieś nowe coś? Mm. Nie ma. Chyba musimy dalej z fabułą pójść. A od razu się czuje człowiek lepiej, jak ma te, te do, trzy steamy, stymy, steamy, stymy, nie wiem jak to. Ale wiem, że na pierwszy, na Bogano jest jeszcze jeden yy, Steam. Patrzcie, ile ich tu jest. Jak się rozpędzą, to może być nieciekawie.
Ha, jeszcze jeden? Może są połączone.
Zagadka jakaś. Tak zwana zagadka logiczna. Żebyśmy tu nic nie przeoczyli. Znowu mgła. O, znowu jeszcze jeden. Trzeba tych fiflaków jakoś po kolei, bo... O właśnie.
Szkoda ich jakoś tak człowiekowi. Oni są niby niewidomi, znaczy niewidomi, ślepi. Ale jak się rozpędzą i uderzą w ro rogiem.
Co tam jest? O, coś tam było.
Muszę gdzieś znaleźć właśnie na statku. Sprawdzić te wszystkie rękojeście, bo trochę już ich nazdobywałem. Czy wejdę tędy? Na szczęście wejdę. No to staram się nie dać uderzyć, a tam jakby jakiś szef na górze. Tu jeszcze jeden znak. Tutaj jeszcze jeden znak. Okej. Hej. Skanowanie. Nowe nasiona do terrarium. Nie, jeszcze, jeszcze nie było.
Są całkiem ładne.
Nowe nasiona do terrarium. Spróbujmy zdobyć trofeum.
B D jeden, z tym!
Trofeum zdobywa się tak, że trzeba stanąć z tyłu. O właśnie, a teraz... A nie. Unik i kop. No właśnie, tylko że unik i kopnięcie to jest właśnie unik kółkiem, a kopnięcie potem uderzenie mieczem, tylko że akurat chłopaka od razu pokonaliśmy, więc to trzeba jeszcze nad tym po popracować. Ale pewnie będziemy tutaj zaczynać naszą kolejną wędrówkę, więc no, chyba musimy iść tutaj do tego tunelu. Więc zobaczmy jeszcze ten tunel.
W tym odcinku. Gdzie on nas tu zaprowadzi? No, przejście ciasne. Aczkolwiek no, trochę mało mamy tych steamów. O, jaki piękny skok. O, tu jakaś będzie chyba zagadka.
Nigdy w życiu nie widziałem takiej burzy. Ta, niesamowite.
A może dostaniemy jakąś zdolność. No i co? Ale jak tą kulę przesunąć? Mhm. A, tu mam pokazywał.
Przyjacielu, to chyba najstarsze miejsce ze śladami Zeffo, jakie odkryliśmy. Mimo licznych zastrzeżeń, nie potrafię wyrzucić sanktuarium Bogano z mojej głowy. Wprowadzane przez nich wizje ukształtowały kulturę tej cywilizacji. Muszę zrozumieć, jak to się stało.
Gdzie nas zawiezie? Oby do nowego, nowego punktu medytacji. Chociaż nie, to by było chyba za blisko. Ale w sumie trochę przeszliśmy. Jedno jest pewne. Ta planeta jest olbrzymia.
Jestem w środku. Jest olbrzymi.
A Imperium?
Nigdzie ich nie widać.
A co z Cordovą?
Nadal nie wiem, co mam znaleźć. On jest trochę...
Ekscentryczny? Coś o tym wiem. Ale nie wysłałby nas tu dla zabawy. Zachowaj otwarty umysł.
No, otwarty umysł, tylko wiem, że tam trzeba kulę wepchać. Na szczęście tutaj się nam otworzyła jakaś ścieżka.
Widziałeś to?
Ło!
Ech.
Co to jest? Ło ty!
Nieźle oberwałem.
Możemy to przeskanować? Nie możemy, bo wybuchło. Tu jest jakieś przejście wąskie.
Ciasno, ciasno. Na pewno nauczymy się po, pod koniec tej przeprawy mocy do przodu. O, tu znowu ta wybuchowa. Dwie. Skungus. Unikaj kontaktu, ostrożnie poruszając się wokół. Wybuchowy rdzeń może zostać wykorzystany jako środek obrony przeciw innym przeciwnikom. Okej. Może zamrożę ich. Ach, w ten sposób mam unikać kontaktu. Kurczaczki. Czyli nie mam z tym walczyć, tylko mam to przeskakiwać. O, ominąłem grę, bo powinienem zjechać, ale... O kurde, unikaj kontaktu. Patrzcie, jakie oni są skubańcy, no. A ja koniecznie nie mogę, nie używam tego. Zwolnienia mocy. No i dalej ciągnie człowieka zobaczyć co jeszcze, co jeszcze. Interakcja. Okej, uruchomiłem podmuch wiatru, który ma przepchać kulę. Dobrze mówię? I muszę ją zatrzymać w odpowiednim momencie. Aha, czyli tu będzie taka swego rodzaju zagadka. Ło! O ty mały.
Pomocy!
Ilu was tu? No, powiem wam szczerze, że to tak jak będzie, będą ci, co grali w Dark Souls, wiedzieli o... czy tam Bloodborne. Jak z psami było. Dobra, podejdźmy jeszcze tu, bo może tu będzie jakiś punkt medytacyjny. By się nam przydał. Tutaj ewidentnie kamień do rozwalenia. Kolejny wiaterek. Kurczaczki, no niestety. O, tam nam rozwaliło. Tylko teraz jak tam wejść, panie?
Można to wyłączyć? Można. Huśta się. A z tej strony złapać się? Okej. I hopa. Husiu, husiu. Po ścianie. I mamy to. Okej. Drzewko umiejętności może? Jednak coś tutaj. No, jeszcze nie. Więc odpoczywamy. Wychodzimy. No i cóż. Jesteśmy tutaj w tym miejscu? Nie. Nie do końca, jeszcze w innym. Ale tu będzie już kraina zagadek. Mamy punkt medytacji, tutaj trzeba będzie użyć siły, tutaj użyć siły, więc myślę, że tędy tutaj już nie wejdziemy do góry, bo będziemy się właśnie ślizgać. Teraz musimy co zrobić? Zejść na dół i przepchać kulę na środek. Dobra, do zobaczenia w następnym, gdzie będziemy rozwiązywać tą zagadkę.